Siema, siema, Lothar z tej strony, pokażę wam, jak zainstalować Gothic 2 Plus, modyfikację do Gothica 2 Noc Kruka. Dobra, wchodzimy na tę stronę, Bractwo Spolszczenia. Mamy już to pobrane, już na pulpicie. <laughs> To jest właśnie ten link do pobrania. Tu jest instalacja, wszystko jest opisane. Jest fix, player kit, system pack, Direct 11, jakiś lachak, 4 GB patch zwiększa obsługi pamięci do 4 GB. Dobra, ja ten link z tej strony będzie w opisie. To jest właśnie ta strona. Znaczy to jest ten plik Gothic 2 Plus. Wypakowałem już, to jest ten folder. Te przebudzenie to kiedy indziej to się zrobi. Poradnik. Zacznijmy od Gothica 2 Plus. Co tam zawiera? Gothic 2, proszę, data system. Te pliki trzeba przenieść albo skopiować do Gothic Data. Tylko muszę znaleźć ten. Właściwości, otwórz lokalizację pliku, Gothic 2, work data i te pliki trzeba będzie przenieść. <coughs> Dobra, jak już mi przenieśli, to trzeba będzie zainstalować fix, potem najpierw fixa, potem player kit i system pack. Zaczniemy od fixa. Fix, 2.6 fix. Ja tu dysku na E mam, Gothic 2, OK. Wszystko do głównego katalogu z gry. Player kit tak samo. System pack 1.8 instalacji polskiej, dalej. O, automatycznie ścieżkę mi pokazał. Zainstaluj. I direct ten, że można umożliwić Direct 11 wysokiej jakości tekstur odtwarzać. Dobra. Też do głównego katalogu z gry. OK. Instaluj.
Teraz zajmijmy się hack. Też trzeba podać ścieżkę, ale trzeba ten podać. Ja mam dysk E, Gothic 2 i system trzeba dać. System. OK. I naciskacie na hack, hakuj wszystko. Tak. Zamykamy to i teraz będzie trzeba instalacja tego. Tu nawet jest instrukcja tej instalacji. Teraz pakiet Ninja. Trzeba też to zainstalować do głównego katalogu z gry. OK, install, next, finish. Dobra. Zostało nam tylko te, jakby powiedzieć, pliki właśnie, te chyba pluginy, jak to nazwać. Tu jest ze sprint, tu jest ten chyba wolne celowanie, tu jest jakieś z tymi drzwiami otwieranie, nie wiem, o co chodzi w tym, ja się na tym nie znam. I ten, no i co jeszcze tam jest? Pokazuje ci datę, chyba godzinę, datę, godzinę na ten, nie trzeba będzie wchodzić w menu, czy te w B i tam sprawdzać, jaka jest godzina, dzień. Wszystko będzie widnieć na ekranie. Dobra, to wchodzimy, otwórz lokalizację pliku. Gothic 2, data, nie work i data, tylko data. I te pliki trzeba przenieść. Oczywiście Gothica trzeba instalować, znaczy uruchamiać w trybie administratora system. Gothic Starter. Uruchamiam właściwości. Zgodność. Uruchom ten program jako administrator. Zastosuj, OK. Starter. Aha, jeśli będzie ci brakować, brak składnika, to trzeba zainstalować Microsoft Visual chyba 2019, teraz nie pamiętam. Teraz jakbym nawet chciał wleźć na Gothic.org, to strona nie chce działać na razie. Nie wiem czemu, a tam właśnie jest ten, że można sobie ściągnąć Microsoft Visual. No to, no idzie, to idzie znaleźć, to tam nie ma problemu. Ja mam to zainstalowane, więc chyba to nie będę miał problemu. O, już widnieje na ekranie Gothic 2 Plus Play. Wszystko mam zainstalowane, tak jak powinno być. Pakiet Ninja, tak samo pluginy zainstalowane.
Muszę ściszyć, bo za głośno. Polecam też zainstalować Union. Nie trzeba system paki, ten, playerkity, albo najlepiej zainstalować Spine'a i tam jest system pack, nie trzeba będzie szukać ten, ale z jednej strony nie trzeba też z jednej strony Uniona instalować, jak już jest w WinRarze wszystkie pliki przechowane w system paki, to Union niepotrzebny, chyba że jakiś inny mod się ściągnie i nie jest tam no, pliki tam przechowane, na przykład system pack, playerkit, to będzie trzeba wykorzystać Spine i ten, on to wyszukuje, te pliki. Przydatny program. Dobra, odpalamy tą grę. Opcja, sprawdzamy, czy jest wszystko gitara. Ustawienie size. Sprint, jest sprint size, czyli działa. Pluginy działają. Dobra, zobaczymy, wszystko hula, jak powinno. Mam w planie streamować Gothica 2 Plus, ale nie wiem kiedy. Proszę, pokazuje mi poziom 0 punktu nauki i brakujące doświadczenie. Jeszcze można zainstalować Uniona i tam można pluginy zainstalować, ale dopiero w następnym odcinku nagram, jak zainstalować pluginy. Ale dla tych, którzy mają problem to zainstalować, pokażę, bo z początku miałem problem, bo inną wersję Uniona zainstalowałem i pluginy mi nie działały. No, ale działa wszystko. PC Rockefeller. Można nawet sprawdzić wszystko, czy ten. Nie mogę się doczekać, żeby to zagrać. O. Naprawdę, zajebiście, to zajebista sprawa. Pięknie, kurde. Już nie mogę się doczekać. Oczywiście to jest chyba tekstury Wurta zainstalowane, tekstury. Można też się pobawić teksturkami, a to kiedy indziej. Pokażę. Dobra, jakby co, to dziękuję. Jakby co, to łapki w górę możecie udostępnić. To na razie, cześć.